Jest dyktatorem, ale jak sam mówi, jest niewinny, jest przyzwoitym człowiekiem i jest prezydentem. Zanim jeszcze przejdziemy do jego oświadczenia o niewinności, ta szokująca scena została uchwycona w środku nocy w Wenezueli przez siły specjalne ze Stanów Zjednoczonych. Czy kiedykolwiek wyobrażałaś sobie, że będziesz świadkiem takiej chwili?
Nie, nie bardzo. Ale to nie jest bez precedensu, wiesz, wydaje się, że Trump wraca i stosuje tę dyplomację siły z XIX lub początku XX wieku. To nie pierwszy raz. W 1961 roku John Kennedy nieudanie próbował przejąć Kubę podczas inwazji w Zatoce Świń. Ronald Reagan przejął Grenadę w 1983 roku i tak dalej, i tak dalej. Więc to nie jest pierwszy raz, ale prawdą jest, że w tym XXI wieku widzimy to po raz pierwszy. I wydaje się, że Donald Trump ma już dość bycia ograniczanym. Wiesz, te dyktatury i państwa autorytarne mają tę przewagę, że nie mają żadnych mechanizmów kontroli i równowagi i mogą działać bardzo, bardzo szybko. Kiedy Władimir Putin chce wejść do Gruzji w 2009 roku, robi to samo z Krymem i oczywiście to samo z Ukrainą. Więc wydaje się, że Donald Trump zdał sobie sprawę, że jedynym sposobem na powstrzymanie ekspansjonizmu tej osi zła, czy to Chin, Iranu, czy Rosji, jest stanowcze działanie. Musi pokazać siłę i muszę przyznać, że robi to całkiem skutecznie. A zanim porozmawiamy o Maduro, czy przyzna się do winy, czy jest niewinny, jeśli chodzi o handel narkotykami, on ukradł wybory i nie jest prawowitym przywódcą. Więc w tym przypadku uważam, że Stany Zjednoczone mają mocne podstawy.